It's Corona time. Hey, it's Corona time right now. It's Corona time.
Hej kochani, witajcie w nowym odcinku Jak Szybko. Prosiliście o taki temat, a zatem w dzisiejszym filmie w związku z panującym na świecie koronawirusem przedstawię Wam sposoby, jak się przed nim chronić, zabezpieczyć. Informacje te wzięłam z rzetelnych źródeł, a linki do nich zostawię Wam w opisie tego filmu. Po pierwsze i najważniejsze, myj dokładnie ręce. Na zdjęciu zaraz możesz zobaczyć, jak wyglądają ręce, kiedy myjemy je bez mydła i z mydłem oraz przez krótszy i dłuższy czas. Nie wystarczy opłukać rąk, tylko staranne mycie, tak jak widzisz na obrazku w określony sposób, przez minimum 30 sekund w ciepłej wodzie ma sens. Dlatego myjcie dłonie jak najczęściej, zawsze jak wracacie do domu i oczywiście przed jedzeniem. Jeśli nie masz dostępu do wody i mydła, to pomocny w walce z wirusem może być żel antybakteryjny. Niestety aktualnie w Polsce jest problem z dostępem do takich żeli. Wszędzie są wykupione. Ja ten na filmie znalazłam w swoich kosmetykach, który dawno temu dostałam od koleżanki i akurat teraz się przydał. Radzę Wam także poszukać, a może się jakiś znajdzie. Nie dotykaj twarzy, zwłaszcza po powrocie do domu, przed umyciem rąk. Dotykając oczu, nosa lub buzi brudnymi rękami, zwiększasz możliwość przedostania się wirusa do Twojego organizmu. Dlatego spróbuj nad tym panować. Regularnie czyść i dezynfekuj przedmioty, z których najczęściej korzystasz. Nie wiem, czy wiecie, ale na telefonie jest więcej bakterii niż w toalecie, dlatego pamiętajcie o tym. A propos maseczek, które równie szybko jak żele antybakteryjne znikają z półek sklepowych. Maseczkę powinny nosić osoby, które są chore, a nie zdrowe. Powinna też być to specjalna maseczka z filtrami, a nie zwykła medyczna, która nie ma właściwości chroniących przed wirusem. Sprzęt ten powinien być oznakowany znakiem CE, który potwierdza, że został prawidłowo skonstruowany. Wirus przenosi się drogą kropelkową, dlatego jeżeli czujesz się lekko chory, to zawsze zakrywaj buzię podczas kasłania, kichania, a najlepiej rób to w łokieć, a nie w ręce, aby nie przenosić na nie bakterii. A wycierając nos, zawsze wyrzucaj chusteczkę do kosza, nie przechowuj jej na kolejny raz, gdyż jest siedliskiem bakterii. Dla własnego bezpieczeństwa unikaj podróży, szczególnie w miejscach, w których wystąpiły przypadki zarażone koronawirusem. Podróżując, spotykasz na swojej drodze dużo osób z całego świata i nie masz pewności, czy ktoś przypadkiem nie jest nosicielem wirusa. Unikaj kontaktu z chorymi. Zwykłe przeziębienie już obniża Twoją odporność i stajesz się łatwiejszym celem dla wirusa. Jeśli masz taką możliwość, to pozostań z chorym w kontakcie tylko telefonicznym. Na jakiś czas po prostu się nie widujcie. Zwykła profilaktyka może okazać się zbawienna.
A skoro jesteśmy przy odporności, dbaj o nią i spróbuj wzmocnić swoje zdrowie witaminami, probiotykami oraz prawidłowym odżywianiem, bo wirus jest szczególnie groźny dla osób starszych oraz schorowanych, ale też dla tych z niską odpornością. I na koniec, nie mniej ważne, nie panikuj. Zrozumiałe jest, że możesz czuć niepokój w związku z panującą sytuacją, ale nie ma nic niebezpieczniejszego niż wszechobecna panika. Spokój i rozsądne podejście jest tu najlepszym rozwiązaniem. I to już wszystko w tym filmie. Więcej możecie poczytać na stronie WHO, czyli Światowej Organizacji Zdrowia, gdzie na bieżąco wrzucane są wiarygodne informacje odnośnie wirusa. Mam nadzieję, że film okazał się przydatny i do zobaczenia w kolejnym. Pa!
And I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy. See you staring with those big brown eyes. I feel you following me side to side.